Warszawa, budynek Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia trzy, dzień drugi, kolejna debata za nami i kolejne gorące krzesła przed nami, a goszczę na nich panią Aleksandrę Zybałę, menadżerkę do spraw komunikacji VELUX Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to tuż po debacie gorący temat, jakie są największe zagrożenia dla zdrowia Polaków wynikające ze smogu.
Zanim o tych zagrożeniach, to jeszcze chciałabym podkreślić bardzo ważną rzecz. Mianowicie rok temu, w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku O N Z przyjął rezolucję uznającą, że życie w zdrowym, czystym i zrównoważonym środowisku jest prawem każdego człowieka. Tymczasem, jak wiemy, jakość powietrza w Polsce i na świecie pozostawia wiele do życzenia. trzydzieści trzy z pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Unii Europejskiej znajduje się niestety w Polsce. I ten problem tego zanieczyszczenia niestety też generują właśnie budynki, no, które są wampirami energetycznymi. I ten smog, no właśnie już mówiąc o tych konsekwencjach, ma olbrzymi i niestety negatywny wpływ na nasze zdrowie i atakuje wszystkie nasze organy, i zewnętrzne, i wewnętrzne. Zewnętrznie, czyli skórę, mówi się o tym właśnie, już wiemy z badań, że może potęgować atopowe zapalenie skóry, oczy, powieki, ale też narządy wewnętrzne, tutaj górne, dolne drogi oddechowe, zwiększa ryzyko zachorowania na, na astmę. Co więcej, jak już wcześniej wspomniałam, smog powodują te nieefektywne, nieenergetycznie, nie, nie, nieefektywne energetycznie budynki i w tych budynkach występuje tak zwany syndrom chorego budynku, czyli my też w tych budynkach czujemy się źle, jesteśmy narażeni na bardzo złe warunki mieszkalne. I jak potwierdzają badania Barometru Zdrowych Domów, takiego cyklicznego raportu publikowanego przez firmę VELUX na temat właśnie wpływu budynków na zdrowie ludzi, życie w takich wilgotnych, niedogrzanych pomieszczeniach aż o czterdzieści procent zwiększa ryzyko zachorowania na astmę. I gdy uświadomimy sobie właśnie, że ponad dziewięćdziesiąt procent naszego czasu spędzamy w budynkach, to zupełnie zmienia naszą optykę, bo mamy problem i wewnątrz budynku, i niestety na zewnątrz. Jeśli jeszcze mówiąc, o, mówiąc jeszcze o konsekwencjach, tutaj ważne podkreślić, teraz najnowsze badania mówią o tym, że dzieci, które żyją właśnie w miastach czy wsiach, w których jest bardzo zła jakość powietrza, osiągają niestety złe, gorsze wyniki w nauce. Nie mogą się skoncentrować, gorzej przyswajają wiedzę, więc to są bardzo szerokie Szerokie jest niestety spektrum tego, w jaki sposób smog na nas wpływa. Co jest rozwiązaniem? Rozwiązaniem jest kompleksowa modernizacja budynków, czyli całościowe spojrzenie na budynek, odpowiednie jego ocieplenie, wymiana nie tylko kopciucha, ale także wymiana całej stolarki, a potem przejście na te efektywne, zielone źródła energii.
To w takim razie proszę powiedzieć, bo wspomniała Pani o chorych domach, to w jaki sposób Państwa oferta pozwala budować zdrowe domy i nam zdrowiej w nich oddychać?
Mhm. Jeśli chodzi o rozwiązania sprzyjające właśnie temu, by żyło nam się lepiej, to tutaj z pomocą przychodzi nam, przychodzą nam technologie związane z inteligentnym, technologie typu smart home, które po prostu jakby myślą, myślą za nas i pomagają nam zapanować nad tym, nad naszym, nad klimatem wewnętrznym w, w naszym domu. Dobrym przykładem jest tutaj takie rozwiązanie do inteligentnego systemu, inteligentny system sterowania klimatem VELUX Active, który dzięki czujnikom zamontowanym wewnątrz pomieszczenia, a także bazując na danych z internetu, aktualnej pogodzie na zewnątrz, samodzielnie decyduje, kiedy otworzyć i zamknąć okno. Jeżeli wyczuje, że w pomieszczeniu jest zbyt duszno, że panuje tam nieodpowiedni klimat, to okno samodzielnie się otworzy automatycznie. Nie musimy się nawet martwić o deszcz, bo w przypadku pierwszych kropel deszczu czujniki zamkną to okno automatycznie. Jeżeli otrzyma informację ze stacji pogodowej, że zbliża się fala upałów, automatycznie zaciągnie rolety, żeby chronić wnętrza przed, przed nagrzewaniem. I obecnie, gdy, no wiadomo, żyjemy w pośpiechu, zapominamy często o takich podstawowych rzeczach, to naprawdę przychodzi nam z pomocą, tym bardziej, że jakość powietrza, którym oddychamy, jest tak samo ważna jak żywność, którą spożywamy, czy woda, którą, którą pijemy. No nie da się oddychać mniej. Więc rzeczywiście to naprawdę z jednej strony ułatwia nam życie, a z drugiej właśnie pozwala nam też zadbać o to, by to życie było zdrowe, bardziej komfortowe i przede wszystkim właśnie zdrowe.
Ale Państwo, myśląc o eko, nie tylko rozszerzają swoją ofertę o właśnie takie innowacje, ale także starają się edukować swoich klientów. Proszę powiedzieć o tym coś więcej.
Tak, oczywiście edukacja to jest bardzo ważny, bardzo ważny temat. Tutaj cyklicznie wydajemy taki raport Barometr Zdrowych Domów poświęcony właśnie wpływowi budynków na zdrowie ludzi, w którym zastanawiamy się, co zrobić, by budować bardziej energooszczędnie. No i też podkreślamy świadomość, konieczność tego, by działać wspólnie, by te działania były skonsolidowane, że my jako branża musimy mówić wszyscy jednym głosem. No i oczywiście ważna jest także dostępność tych ekologicznych, energooszczędnych rozwiązań i też świadomość nie tylko nasza jako biznesu, jako branży, ale także świadomość konsumentów. Jeżeli oni będą wymagać od, od nas takich produktów, Biznes też będzie zobowiązany do tego, żeby takie produkty tworzyć, żeby takie rozwiązania oferować, ale co bardzo istotne, to nie mogą być takie pseudoekologiczne rozwiązania. Teraz niestety mamy wysyp naprawdę zielonych certyfikatów, wszystkie firmy chwalą się różnymi certyfikatami. Niestety obserwujemy, że często są to pseudo-zielone certyfikaty, które każdy może po prostu kupić. Więc musimy być też tego, tego po prostu świadomi, by bronić się przed takim greenwashingiem. A jeśli chodzi o edukację, to też chciałabym wspomnieć o bardzo świeżym projekcie, który jutro tak naprawdę będzie otwarty dla zwiedzających w Kopenhadze.
Czyli przedpremiera.
Tak, przed premierą, taka oficjalna już była, ale jutro będzie właśnie możliwość wejścia tam, w Dniu Ziemi zresztą. To projekt o nazwie Living Places. Jest to taka przestrzeń pokazowa, w której można zobaczyć pokazowe domy zbudowane. Ten cały projekt został zainicjowany przez grupę VELUX i partnerów. I te domy mają rekordowo niską emisję C O dwa, trzy razy niższą niż dopuszczalna obecnie w Danii. To jest trzy i osiem dziesiątych kilograma C O dwa na metr kwadratowy. Także udowadniamy, że można to robić, że mamy na to rozwiązania i że ważne są też te partnerstwa, to o czym mówiłam właśnie, ta konsolidacja tych działań i, i mówienie jednym głosem.
Mhm. A jeżeli chodzi o Państwa plany w takiej krótkiej perspektywie czasowej, czyli dwanaście miesięcy, jakie są Państwa priorytety i cele, które chcecie osiągnąć przez najbliższy rok, o których będziemy mogli porozmawiać za rok właśnie?
Na pewno nadal będziemy się koncentrować na naszej strategii zrównoważonego rozwoju, którą ogłosiliśmy też w dwa tysiące dwudziestym roku. I tutaj z jednej strony będziemy neutralizować naszą historyczną emisję C O dwa, a z drugiej chcemy być neutralni klimatycznie do dwa tysiące czterdziestego pierwszego roku. Więc będziemy podejmować szereg działań i partnerstw po to, by też naszą neutralność klimatyczną właśnie, by tę neutralność klimatyczną osiągnąć i by zmniejszyć te emisje. No i oczywiście cały czas inwestujemy w rozwój naszych produktów, w to, by one były energooszczędne i odpowiadały na, na potrzeby użytkowników. Obecnie trzyszybowe energooszczędne okna są dostępne w podstawowej ofercie dla szerokiego grona użytkowników, więc mamy też takie poczucie, że te energooszczędne rozwiązania są dostępne dla każdego.
Okej, bardzo dziękuję za Pani komentarz.
Dziękuję bardzo.